Na nagrywanie.
Dobra.
Rozpocząłem to. Uwaga, to jest ten moment, kiedy nagrywałem pierwszy raz Sons of the Forest.
Dobra. Najbardziej wyczekiwana gra na Steamie.
Tak. I tak jest, i tak jest chujowe jak barszcz, no.
Wczoraj nie dało się tego kupić. Mm. Dobra, startuj to.
Znaczy, zaraz witamy się.
A to nie był już początek?
Nie.
No. No ja bym to wstawił.
Dobra.
<laughs> No i kit.
I zajebiście. Na wy... Dobra. Czyli tak, widzowie, zaczynamy nową serię na tym kanale, czyli Sons of the Forest. Prawda, Jakubik?
Tak, tak, najbardziej oczekiwana gra na Steamie.
No. Kurde, czekaliśmy na nią, nie dało się jej w ogóle zakupić. Dosłownie pół godziny siedzieliśmy.
Godzinę.
Ciągle, tak, no odświeżanie ciągle, no ciężko było, ciężko było. Już chwilę graliśmy sami, ale tak naprawdę to z, nie wiem, z ile, z pół godziny graliśmy i nic praktycznie nie zrobiliśmy, tylko z, no takie podstawy, tam jakiś zaczęliśmy mały domek budować, nawet nie skończyliśmy. Więc nic nie praktycznie o tym nie wiemy.
Tak.
No.
Dobra, startuj to.
Startuje mi się, ładuje, ładuje mi się. I to będzie cięcie.
No, dobra.
Czekaj. O kurde. Helikopteraska.
No ty już lecisz?
Ta, ale ta mapa jest wywalona. Kurde, przecież to jest przeogromne.
O.
O, laptopik, to pamiętam.
Jeszcze ładuję.
Fight Demons. Okej. No i sraka.
Ty, w ogóle w innym miejscu się obudziłem.
Spadamy. A ty już spadłeś?
Tak. Jesteśmy w lesie teraz.
Ja tutaj pokazuję widzom, jak to wygląda wszystko. O kurde, faktycznie.
Co jest?
Co? Ej, bo mnie zlagowało chyba coś jak... Nie, ja wiszę jakoś na czymś.
Ja jestem nad tobą, leżę.
Co?
Stoję.
Wow. Czekaj, bo ja...
Wow, ja w, na drzewie wylądowałem jakoś.
Zmieni ten wstęp w ogóle.
Ej! Kierowca od naszego helikoptera żyje.
Co ty gadasz?
No, złapał się za drzwi? Trzyma się, czekaj, trzyma się za drzwi. A, spadł, spadł, a żył, żył, a spadł. I go drzwi dobiły, no. A żył, żył.
A co on tu leży, widzę go.
Helikopter na, na tym wisi na drzewie, widzisz? Ty, wi- ty widzisz mnie, czy nie?
A ja już spadłem.
A linę, linę odcinam teraz, linę. Oj, też spadłem. A, jest ten kurde siur.
Dobra, czy to ty będziesz, czy... Gdzie ty będziesz? Mm, mm, mm. O, jesteś.
Ta, obudziłem się. Kurde, ej, zarąbiste. Fajnie, że inne, inne było.
Widzisz mnie, czy nie?
Jak jesteś przede mną. Wow, czekaj, wstaję, wow.
No.
O, czekaj, podnoszę siekierkę. Ja tak szczerze, kozak, kozak. Fajnie, że tu kilka jest jakby tego, nie?
Weź obudź tego Ke- Kelvinka.
Gdzie jest on?
No tutaj leży.
O Jezu, ej, stary. Dobra.
Ja tu już będę lutować. Otwieram wszystko, granaty.
I tak widzowie, pewnie oglądaliście już, że Kevinek będzie nam pomagał. I po tym wypadku helikoptera on tutaj ogłuchł.
Ile tu rzeczy jest, co jest?
A zobaczcie też shortsa z Kelvinem, jak on, on tak czasami też ła-, no, widać, że jest upośledzony troszeczkę.
I zjadłem kamień, co jest?
Kamień? O, o.
No.
Pokażmy może, żeby za nami podążał.
A nie.
Podążaj za mną. Dobra. Dobra, git. Kevinek będzie za nami podążał, Kuba.
W ogóle flary mam.
Czekaj, o. To jest nasz ekwipunek. W ogóle to jest zarąbiste, że to można sobie podświetlać. To jest też kozak. Otwórzmy na początku siekierkę. Zarobiście, mam topór. Ja bym sobie jeszcze pobinda, podbin-, o, co to jest? O, flary mam, Kuba. Flary to są.
No mówię, mówiłem.
Dobra. To chodź, ja bym...
Albo chodź do zielonego punktu może na początek. Nie wiem co to jest, więc
Czekaj, o, G P S odpalmy. Dobra, i... Dobra, o, sarna, sarna, czekaj.
też idę do tego zielonego punktu.
O. Uderzyłem tą sarnę, czekaj. Mam sarnę, mam sarnę, Kuba.
Tak?
Tak, czekaj, prawie. Mam, udało mi się. Biegłem za nią ciągle.
Idę.
O, nóż! A, dobra, bo muszę ją skurować, nieważne.
Gdzie leży?
O, mogę i surowe.
O, zjadłem jej mięso w ogóle, co jest?
Też. Tylko nie, jeszcze nie otruję, wiesz?
Nie.
Fajnie.
Dobra. Ja bym poszedł do tego zielonego, zielonego punktu.
Dobra, git. Zje- zjedzone. No to pojedzone możemy iść, no.
Ale ta gra jest piękna.
No, tak szczerze.
O, tu coś jest, poczekaj.
Oj, walizki, chodź. O nie, czekaj. Dobra, chodź. O kurde. Co tu jest? O, plandeka.
Lina do tyrolki.
Oj, posiłek. Kurde, po co ja to zjadłem?
Ej, bo, a, bo tu jaskinia jest.
Co ty gadasz?
Wchodzimy?
Czekaj. Gdzie? Tutaj?
No.
O kurde. I wiesz co?
No dobra.
Nie, nie.
Dawaj. To tylko zobaczmy, tylko zobaczymy środek.
Nie. Dobra, dobra, podejdziemy, podejdziemy, dobra. Robimy to. Kevin się zastanawiał, czy tu wejść.
I chodź, chodź tam do zielonego punktu zaraz.
Czekaj, nie mogę. Dobra.
Wow.
O kurde, jak to wygląda.
No. O, jakieś konserwy tu są.
O kurde, zjadłem coś.
O, można podłączyć.
O, tkanina, super. Jest jedzenie, konserwy, faktycznie.
Dobra, to nie idziemy dalej.
Możemy kawałek po... O, zegarki, Kuba, pozbieraj sobie zegarki.
A jest, ja już wszystko zebrałem.
Chodź, chodź, może kawałek podejść, zobaczymy, co tu jest.
To uważaj na jakieś...
O nie, tu trzeba, nie, dobra, nie, cofamy, cofamy na razie. O, liny jest, weź sobie liny, wali, liny, liny, dawaj.
O, czaszki.
Możemy pozbierać sobie jeszcze tutaj. Lina, to jest, jest druga lina po drugiej stronie, jak coś.
No dobra, tam coś leży.
No to możemy lekko zlutować sobie. <laughs> Kurde, pierwszy odcinek, a my do jaskini wchodzimy.
Bo tu są zejścia na dół tylko, to tam nie będziemy schodzić.
O, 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 o.
Oj, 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 dobra, dobra, jednak chodź może na górę.
Dużo ich tu jest, dużo ich tu jest.
To jednak może wracamy.
Myślisz? O kurde, o tu jest, patrz! Kości są?
Dobra.
O kości, cześć, zbiorę kości.
Dobra, chodź od nich.
O kurde, dobra, idziemy.
I spadłem.
Tam do nich?
Oni są ślepi w ogóle, co jest?
Uważaj, biegnie, biegnie. Dobra, gdzie? A tu mamy wejść, chodź.
Ja bym tak zrobił.
E, dobra, to idziemy do tego zielonego punkciku i do tych jamy, do tych fioletowych jeszcze pochodził.
Ta, a co zaraz? Aha, dobra, bo to zielona to jaskinia.
Aha, no to nie, dobra, to nie, nie ma co tam chodzić.
Nie, ale no chodź, dobra, bo pewnie się czymś różni.
Dobra, wchodzę.
Dobra, ja jestem.
Okej, mi się boi chyba wchodzić do jaskini.
Wow, ale tu jest przesmyk.
O, ale fajnie to wygląda teraz, jasno jest.
Ej, tu...
O kurde, co jest?
Wow.
O, wow.
Wow.
O kurde. No te...
O, ile tu rzeczy jest. Na szafkę.
O, zbieramy, pozbierajmy to, no.
Ej, drukarka jest.
Poprzeda... O, patrz, ej!
Co ty zrobiłeś?
W- Włączy, włączyłem ją.
Co to? To jest może, to nie jest, to jest drukarka trzy D.
No. Co to jest? Strzały? Nie. Ta, strzała.
Tak? Strzały! O kurde!
Piersiówka. Maska.
Maska. Maskę zrób, maskę!
Liny z kotwicą.
Wtedy będziemy mogli z nim mieć...
Siatka techniczna. Sanie. Sanie są.
Daj, maskę, maska, maska.
Dobra, piersiówkę też. By wodę ten.
Tu są strzały, zaraz, zbierz strzały, bierz strzały, ej, zbierz strzały tu w rogu.
Gdzie, gdzie, gdzie? O, dobra, tu są.
W rogu to.
Ej, tu można się przespać.
Tak, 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 widzę, no. Ale kozak.
Dobra, to, ta, to, to zielone to są chyba takie safe roomy.
Możemy, no kurde. Czekaj. Yy, piersiówkę? Nie, po co?
No. No by ten, na zimę. Bo w zimę zamarznie woda.
Właśnie możemy, no.
Dobra, niech to się drukuje, chodź sprawdzimy, co tu dalej jest.
Dobra, dobra. Tylko nie wiem, czy tusz jest. Muszę tuszu dać.
Nie wiem, tam był dziewięćset mililitrów.
A, faktycznie jest full. Coś tam jest?
Tak.
Czekaj, czekaj. Idę już. Ale tu jasno.
Tam
O kurde, ej, tu, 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 patrz, ej.
zegarek. Ja wiem, no tu jestem.
A, dobra.
Nie, tu chyba nic nie ma. Bo z drugiej są drzwi.
Da radę tu wejść?
O, pieniążki. Trzeba kartę mieć.
Nie ma karty, nie mamy karty. Faktycznie.
No dobra.
No to kurde, ale opłacało się wejść, bo mamy itemy.
To już dużo strzał będzie.
Dużo, no, przyda się na pewno. Dobra, idziemy.
Da- daleko są te punkty? Chyba daleko były.
Daleko, no.
Gdzie jest najbliższy? O kurde. Albo plaża.
A może... No to chodź na plażę.
Albo tu po prawej bliżej jest. Ja bym tu po prawej.
O, to idziemy. Dobra, dobra.
O, kanibale.
Gdzie?
A w sumie, poczekaj, założę maskę. Może gdzie ta maska jest w ekwipunku?
W lewy górny.
O dobra.
Gdzie oni są?
Zobaczymy. Gdzieś tutaj stali. Nie wiem. Się chyba przestraszył mnie.
Też się tak wydaje właśnie.
Wow, tu jest wyrwa jakaś.
Gdzie?
No, przyda, przyda.
O, kanibal, czekaj, kanibal. O, o, odsuwa się. Odsuwa się ode mnie. O dwóch jest, Kuba, czekaj.
Ta, jest tu ten, wyrwa.
Ty, mają mnie w dupie. Kevina atakują, ty. Po pomogę mu.
Bez kitu.
Pomóż mi, Kuba.
Już chwila, tylko że topór.
O, ma jakoś kurde, co? Jakiś scyzor, scyzor ma.
Jej.
Jak ona płacze, co jest?
Leży jeden. Dobra, drugi ginie.
O, łapy mu podcinałem, co jest w ogóle?
Dobra. No, Kevin uciekł.
Uciekł?
No. Uuu, zeskoczył z drzewa, uważaj, plecy. Plecy masz, plecy masz.
Gdzie, gdzie, gdzie? O kurde!
Gin. Dobra.
Dobra, leży. Palimy ich?
Chodź może. O, a to Kevin, dobra.
Palimy ich?
Palimy? No nie wiem.
Dobra, dawaj, pa ja, ja zrobię patyki w ogóle, czekaj. Znaczy ognisko. Boże. Jak coś ci zrobimy ten.
Ta, tu masz tą wyrwę.
Czekaj, duża jest?
No.
To jej kanion.
A można tu zejść normalnie.
Wchodzimy? Dobra, możemy zobaczyć w sumie.
A nie, woda jest tylko. I przejście jakieś tam daleko.
No to nie. To idziemy do tego punktu.
Ta, wykrzykniczek. Dobra. O, poczekaj. Tu jest lina. Mam to chyba.
Gdzie?
On tu wisi. Trzeba rozwalić kamień. O, dobra, spadł.
O, dobra. Chodź, zejdziemy do niego. O kurde. Dobra.
Dobra, spadłem. Lokalizator G P S mam.
O.
I latarkę.
Ale kozak, dobra, git.
Dobra, ja teraz bym poszedł do kolejnego przy plaży i tam gdzieś się osiedlił.
I się osiedlić, no, dobra. No to z- idziemy tam, dawaj.
No. O, to daleko jest. I to na morzu w ogóle jedno jest. A to ludzi.
I jakaś nuta leci. O kurde, jaki chillout. I taśma jest.
Dobra. Bateria.
Dobra.
O, można tu się przespać.
O, o!
O, siekiera.
Współczesna siekiera, no.
Tandeka, ej, lepsza chyba jest, nie?
Napoje. Mi się wydaje, że powinna być lepsza.
Topór taktyczny.
Dużo taśmy strasznie.
Co jest?
Widzowie, patrzcie. Kto przyszedł? Patrzcie. Ej, gdzie uciekasz, koleżanko? Ej.
A, goń go, ją, goń ją.
Ej, a ona mnie nie dopadnie? Czy coś?
Ja nie wiem, no.
I ona ucieka. Ej, ej, chill. Patrz jak...
A załóż maskę. Jak ona ucieka, co jest?
Kon... No.
Dobra, uciekła, nie dogonimy jej.
No, no.
Dobra, ja bym poszedł do wykrzyknika tego jednego.
Poczekaj, bo <clears throat> ta siekiera jest mocna, patrzyłeś ją?
No, tylko wolniejsza.
O kurde, ale potężna.
To są bagna jakieś w ogóle.
Wolniejsza o dużo jest faktycznie, no. Dużo ich jest?
Normalnie mogę obok nich chodzić.
Tak?
Ta, dużo ich jest. Oj, z maską.
Ty wielki?
Tak.
Gdzie, gdzie, gdzie? O kurde, ale kloc, no.
Przede mną.
A to Kevina, o Kevin, ty debilu.
Dobra, ucieknie.
Czy podejdę, podejdę, po, patrz się na mnie ten złoty. Patrzą się na mnie, Kuba, patrzą się, patrz, patrz, Kuba.
Widzę. A to bardziej na Kevina chyba.
O! Nie, na mnie!
On stoi obok ciebie dosłownie. Nie, tak, był do mnie.
O, ty!
Co jest? Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Szmato! On mi walnął, ty, co jest?
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czekaj, czekaj!
O!
Co to było? Uważaj, dobra, Kuba.
Uciekaj.
O kurde.
Odpuścili, odpuścili, odpuścili.
Tak?
Tak. Nie wiem, te maski niby coś, coś dają, ale to tak.
Kurde, czemu te strzały nie działają z tej drukarki? Co jest? Przydałoby się.
Jest ten zielony punkcik, to możemy wejść i się przespać w nim.
Który?
No, ten, ta jaskinia zielona.
A, dobra. A tam się, tam zawsze można się przespać?
No, chyba tak.
Zróbmy plandekę, mam plandekę przecież.
No dobra, ale wejdźmy przy okazji. To może jakieś zapasy tam będą. A poza tym w sumie bezpiecznie będzie. To są wózki golfowe.
Dobra, czekaj.
A my latarkę mamy w sumie.
To jest cave.
Nie no, będzie pewnie zejście zaraz. Jak było tam, przecież ten korytarz, no to też będzie.
O kurde, co to? Wątpię. O kurde.
O, o jest włas.
Jesteś tutaj. O jest, no faktycznie.
Otwieram go.
O kurde.
No i git.
O kurde, ale tu itemów jest.
No. Kawałek steku.
Opłatki śniadaniowe. O ile jedzenia.
Ka- kawałek mózgu.
Co ty gadasz?
No, zebrałem.
O karty tu nie mamy.
Strzał, bełt do kuszy. Dobra, miejsce do spania jest tu?
Tu są kable jakieś. Płatki jeszcze są.
Nie ma.
Nie? A co tam dalej jest?
Właśnie nie wiem, jakieś pomieszczenie, gdzie ludzie wiszą.
Faktycznie, no.
Hmm.
A tu możemy się przespać w środku.
Ale... O, jest ten. Robot. Wow. A dobra, a da się ten stworzyć tutaj namiot?
Czekaj, raczej tak.
Dobra, ja tworzę.
Dobra, twórz, twórz.
Da się, dobra. Wow, wow.
Co tu jeszcze jest?
Oj, oj, coś poszło nie tak.
Co?
Zobacz, stoisz na tym, no.
To jest to?
Wtopiło się trochę.
Dobra, damy radę. O! Wyciągnąłeś to z podziemi. Dobra, to leci save'ik.
Dobra. E, Z.
I Z. No, dobra. O.
No i git.
No, dobra, ja bym zrobił jeszcze szkic domku i to chyba było na tyle w tym filmie. Chodź, chodź, wyjdziemy sobie.
Już, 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 tylko zbiorę plandekę.
O, o tu Kevin i kanibal. Chodź tu.
Jest kanibal?
O, zawaliłem mu tą siekierą, co jest?
Biegnę.
O, ale dostał tą siekierą, ty. Chodź, chodź Kevin, dawaj. O, ej, fajnie, to jest zarąbiste miejsce na domek.
No to chodź tu, bo tu jest taki idealny ten.
Dobra, to ja ścinam drzewa już.
Idealne miejsce.
Chodź, ścinamy drzewa wokół i tak, żeby było płasko to wszędzie.
O tutaj, tu, tu jest taki, taki kawałek bez trawy akurat.
O, tam, tam nie... Bez trawy, no. Nie ma krzaków, patrz.
O tu.
Tam, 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 patrz.
Tam są krzaki. Są.
Tam? A są faktycznie, no.
No tak.
Się nie zrespiły mi.
Tutaj są. O, kanibal.
O, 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 o. Czekaj. O, dwa, dwa, dwa kanibale. Czekaj, ja biorę tego.
Dobra, uderzyłem go i się spłakał. Ała, uderzyłeś mnie.
O, drugi, drugi.
Daj go tu.
O, patrz co! Widziałeś to, jak się skapnął?
Tak, widziałem, widziałem. Dobra, on nie ma ręki. Y, utnę, utnę mu głowę, poczekaj.
No i odstrasz fiuta. Dobra.
Sobie postawimy go.
Kurde, co sardym zastrzelił sobie.
Dobra, to tutaj trzeba stworzyć domek, nie?
Na tym tutaj?
Ta, tutaj ja bym stworzył.
Dobra, to tworzymy tutaj, dobra. To ja ści to ścinamy drzewa już.
Ja zrobiłbym, poczekaj.
Jakiś batona sobie zjem jeszcze, czekaj. Jeszcze posiłek sobie ten zjem, co to jest.
Cyk.
O, full. I batona sobie zjem. I pragnienie jakieś jeszcze trzeba. O, picie mam, dobra. Dobra, napój energetyczny. Zarąbiście i, fa i fajnie. Można teraz kopać. Teraz tą lampkę nie potrzeba mi.
Dobra, zobacz co zrobiłem. Odstraszy ich tym chyba.
Czekaj. O, ale to rąbie drzewa, spoko. Dobra, czekaj.
No takie coś będziemy mieć.
Już patrzę, czekaj.
Dobra, tutaj to, to już podłogę zacznę robić.
Dobra, dobra. Ja zaraz pościnam te krzaki tutaj wszędzie. Na razie wszędzie drzewa pościnam i później te krzaki.
Eee,
O, Kevin leży u nas. Kurde, jaki oni mają refleks.
dobra, się go uleczę.
Dobra, go leczę już.
No znowu leży ten Kevin, no.
O dobra, y, zabij go i mu utnij głowę, to sobie wybudujemy ten, to może ich odstraszy.
Dobra. Już mu odciąłem łeb. O, drugi jeszcze jest, czekaj, gdzie jest, gdzie jest głowa?
Idę do ciebie.
O, dobra. Dobra, leżysz. Weź od niego łeb. Dobra, dawaj.
Dobra, jest. Dobra.
O, ptaki, czekaj. Kaczki.
O, ja sobie stworzę pancerz w sumie.
No i nie zdążyłem. <clears throat> O, siekierka ma, dobra. I to i on sobie puściłem te te.
Mm.
Sobie, to chyba będzie już koniec tego odcinka, bo teraz będzie, tylko zbudujemy domek i, i w następnym odcinku już zobaczycie nasz domek i nie będziemy nic więcej robić.
Szkic na razie.
Więc dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o stawieniu łapki w górę. O, co to? A, kamień. Łapki w górę, suba z dzwonem i widzimy się w następnym odcinku.
Sia.
Siemka.
O, ale długa, co jest? Jakie to długie drzewo.
Albo na nowe.